Zestaw deweloperski Oculus uwolniony w 2012 roku na rynku konsumenckim przybliżył użytkownikom fantazję Stanisława Lema z książki Kongres Futurologiczny. Często zdarza się tak, że fikcja, science fiction poprzedzają to, co później staje się nauką, ale dzieje się również odwrotnie, czyli nauka prezentowana jest jako fikcja. Z jakimi przykładami możemy się tutaj skonfrontować? Pamiętacie Państwo sprzed roku sytuację, kiedy najnowocześniejszy robot, którym zachwycała się telewizja rosyjska, okazał się człowiekiem w kombinezonie, który okazał się gadżetem na sprzedaż. W tym roku zafascynowała nas informacja z telewizji BBC, że oto krowy podróżują we własnym Matrixie. Matrix dla zwierząt, który został zorganizowany na pewnej farmie hodowlanej pod Moskwą. No, nie wiemy tak naprawdę, kto za to odpowiada. Jest to bardzo dziwne, dlatego że ojców takich ekscentrycznych eksperymentów Związek Radziecki, poprzednik dzisiejszej federacji, znał bardzo wielu i bardzo chętnie przyznawali się do tego. Dajmy na to Trofim Łysenko, który od lat 20. właściwie do końca lat 50. Wprowadzał jarowizację, doprowadzając do głodu Rosjan, do wielu okrucieństw. Rosja znała rzeczywiście wielu takich naukowców. Ilja Iwanow, który krzyżował człowieka z małpami, który chciał doprowadzić do powstania superżołnierza. Naukowcy stalinowscy podgrzewali Syberię, sprowadzali na ziemię deszcz, wypuszczali na rosyjskie pola 800-tysięczną armię żołnierzy zaopatrzonych w pensety, którzy mieli przeciwdziałać samopyleniu się roślin. Tych ekstrawagancji było bardzo dużo. Warto zapytać, kiedy pojawiają się takie doniesienia w prasie, czy powinniśmy koncentrować się jedynie na tym, czy jest to fake news, czy jest to rzeczywistość. Może należałoby spojrzeć trochę głębiej, zapytać, co mówi o naszych relacjach ze zwierzętami, o stosunku do zwierząt tego typu informacja. Krowy w wirtualnej rzeczywistości miały poruszać się tylko po to, aby uwolnić je od lęku i żeby dawały więcej mleka. Widzimy, jak bardzo antropocentryczne jest to spojrzenie, które podkreśla to, że okulocentryzm, zmysł wzroku u innych gatunków jest tak samo ważny jak u człowieka. Czy rzeczywiście to polepsza samopoczucie krowy? Czy takie zwierzę jest szczęśliwe, widząc przedmiot swojej potrzeby, nie mogąc go poczuć, nie mogąc się do niego zbliżyć, nie mogąc go dotknąć?
Zastanówmy się nad dyskryminacją zwierząt, nad eksperymentami, które przeprowadzamy, promując nową technologię, zwłaszcza w kontekście historycznym i tego, co przed nami, czyli projektów przyszłości dotyczących człowieka i nas w środowisku wirtualnym, o czym właśnie pisał Stanisław Lem w Kongresie Futurologicznym. Jeśli chodzi o przeszłość, to przeprowadzanie takich operacji, które możemy nazwać wiwisekcją, prawda, czyli tutaj eksperyment na naszym organizmie, tutaj na układzie nerwowym, na zmysłach. Takie eksperymenty przeprowadzano już w państwach heleńskich w starożytności. Dzięki temu naukowcy za zgodą władzy przy udziale skazańców, niewolników mogli eksperymentować na ich ciałach, pozyskiwać wiedzę, która zaginęła wraz z pożarem Biblioteki Aleksandryjskiej. Jednak to mówi nam, że jako gatunek, który był poczytywany niżej, mógł nim być również człowiek, człowiek o niższym statusie. Jeśli chodzi o projekt przyszłości, posthumanistyczne projekty transhumanistyczne, tutaj projektuje się postczłowieka, który, jeśli chodzi o właściwości intelektualne, ma być o wiele większe niż Homo sapiens, ma doświadczyć wzmocnienia poznawczego, czyli czegoś, co dzisiaj szowiniści gatunkowi dyskryminujący zwierzęta uważają za taką linię, która oddziela nas od tych gatunków i pozwala właściwie na wyznaczanie wszelkich praw i korzystanie z ich ciał, z ich zasobów, konsumpcję zwierząt. Rozpoczął dyskurs Peter Singer książką Wielkie Wyzwolenie Gatunków. Tych książek pojawia się coraz więcej. W wydawnictwie Uniwersytetu Łódzkiego pojawiło się w zeszłym roku pozycja Status moralny zwierząt. Dla tych, którzy nie są przekonani takim empatycznym dyskursem, może trafić argument utylitarny, czyli to, że masowe hodowle zwierząt znacznie przyczyniają się do kryzysu klimatycznego, na co mamy badania naukowe. Więc trzeba pamiętać, że historia zna takie mariaże nauki, pseudonauki, polityki i biznesu, w których to, że coś jest fikcją, nie musi mieć wcale znaczenia do tego, jakby przeprowadzić wielkie przemiany społeczne, które mogą prowadzić do wielkiego cierpienia.